Część czwarta chyba odcinka cioci Angeliki. Jak coś udawajmy, że ta pasta do zębów to jest telefon, bo no nie mam po prostu telefonu ze sobą. Dobra, daj nam ten twój telefon. Pamiętam chyba numer do taty. Pamiętasz? Dzwoń! Trrr. Tata, zabierz nas stąd. Co? Tak, jadę. Ale gdzie ty idziesz? Dobra, dobra, jedź tutaj. Pa. Tata zaraz będzie. Super. Spakujmy się. W ogóle to jedzenie jest całe spleśniałe. No. Dobra. Chyba wszystko. Dzń, dzń. Kto to? Nie wiem. To poczekaj, ja otworzę, aby muszę się ubrać, bo nie mogę otworzyć w takim looku. Nikt nie może mnie tak zobaczyć. Tup, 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 tup. A no chwila, perfumy. Nie ma perfumów, jest takie coś. Dobre, no niech będzie. Trzeba się... Ładnie pachnieć przecież. No, środek nocy. Dzń. Ech. Gdzie są moje dzieci? Co ty tutaj robisz? Mam dopiero być za 3 dni. Gdzie są moje dzieci? Czemu ty masz w ogóle jakąś dziwną bluzę? Ubrałem to, co miałem przy sobie. Ktoś tu był goły. Nie, miałem po prostu piżamę. Nie chciałem wyjechać w piżamie. Ech. Ale zastanówcie się nad tym rodzeństwem jeszcze. Nie starczy nam dzieci na razie. Ale... Do cholery jasnej, gadaj mi, gdzie są moje dzieci, no! Gadaj, gdzie są moje dzieci. Na placu zabaw. Na placu zabaw? Jesteś chora? Nie, nie ma ich na placu zabaw. Zadzwoniły do mnie z jakiegoś numeru. Zgłosiłem na policję ten numer. Nie, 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 tu się nic nie dzieje. Gdzie są te dzieci? Co to jest w ogóle tam za pokój? Sąsiedzi. Tak? Klucze? Klucze? Nie, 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 wracaj, wracaj. Co tu się dzieje? Wracaj, wracaj. Jezus Maria, moje dzieci. Moje kochaniutkie, zaraz zabiorę. Co ty im zrobiłaś? Po prostu nie miałam je gdzie ich dać. Ty tak nagle wyskoczyłeś, żeby je tutaj dać i w ogóle. Dobrze, no. Nie miałaś gdzie ich dać, to mogłaś powiedzieć. Pojechaliby do babci. Aha, super. Nie, nie Ameryczkę mi tutaj. Widzimy się, nie wiem, za 5 miesięcy. Zobaczymy się wtedy. Będziesz nawet ty masz British accent. Czasem. Dzieci, wychodzimy z tej patologii.
No, ale przynajmniej mamy to dla siebie. Chyba tak. Jezus Maria, biedne dzieci. Co oni robią? Wstawaj! O co chodzi? O co chodzi? No, nie widziałaś. Nie, mama, nie idę spać. Aha, super. Pewnie zawaliła całą nockę u tej swojej koleżanki. <laughs> Będę tu siedzieć i czekać na to, czy oni wrócą. Błagam cię, Alex, uratuj ich. Jesteśmy już. O mój Boże, jesteście moje dzieci kochane. Co się wam stało? Opowiadajcie wszystko. No powiem ci tak. Ja jestem strasznie zmęczony. <coughs> 4:00 rano, siedzę tu od 2:00 i ty jesteś zmęczony. Dobrze, nie smuć się. Pójdziecie same spać, bo ja muszę z mamą trochę posiedzieć. No co ty, je same chcesz zostawić teraz? Dobrze. A ty sama chcesz zostać? Nie. Dobra, no to ja pójdę je położyć spać. Czekaj na mnie, dobra? <laughs> Okej. Chodźcie, chodźcie. Jezus Maria, czemu to tak? Czemu ta Angelika musiała je zamknąć w pokoju? No ja naprawdę tęskniłam za moimi dziećmi, a ona jeszcze je tak traktowała. Ach, idę spać. Dobra, chodźcie. No, nigdy więcej nie pojedziecie do cioci Angeliki już na pewno. Śmieszna ona, dziwna jest. Wiem, no niedługo się z nią spotkamy. Co wy tutaj macie za piżamkę? Gdzie jest piżamka? Tatuś, my nie mamy piżamek. No tak, zapomniałam, dobra. Idźcie spać w ubraniach, jutro pojedziemy sobie do sklepu. Okej. Oj, sorry. O co wczoraj w ogóle chodziło? Bo ty poszłaś ze swojej koleżanki na noc, my pojechaliśmy na tą imprezę, tak? Mhm. I daliśmy ich po prostu do cioci Angeliki, do niej. No i po prostu ona ich zamknęła w pokoju i nie pozwalała im wychodzić. I w ogóle nie dawała im jedzenia prawie wcale. No, powinniśmy to chyba gdzieś zgłosić. Wiesz, ale nie, to moja stara koleżanka, więc lepiej nie. Ona po prostu sama nie wie, co ona robi. Ech. No dobra, ale następnym razem zgłoście to na policję. Dobra, dobra.
Ła! W końcu w domku. No.